Kochani, mam operatora, który mnie nagrywa. Dzisiaj testuję na challenge na niebiesko. Kupiłam w Biedronce te wszystkie rzeczy, co tutaj jak widzicie. W Biedronce i mamy teraz tak. Princesa, dwie czekolady, takie rurki ciasteczka i takie delicje. Dobra, zaczynamy chyba od Princess. Otwieramy. To jest, słuchajcie, taki wafelek. Spróbujmy. Mega gorzki, ale dobry. Tak bym dała nie wiem, 8 na 9, 8 na 10. Takie. Teraz testujemy delicję. Okej. Takie. 10 na 10. Dobra. Teraz bołtki jakieś. Te rureczki. Testujemy tylko jedną. Czuć, że to jest tam taki właśnie kokos. Kokos jest tam mega czuć, więc daję to 10 na 10.
Operatorka, czyli ja. Dobra, dawaj te czekoladki, spróbuj sobie.
Dobra, spróbujemy czekoladki, jak mi operator mówi, takie mleczne. Okej. O, dobra. Biorę tylko jedna taka wielka, słuchajcie.
Wow.
O, jedno okienko akurat. Czuć, że to jest mleczna czekolada. Po pierwsze. A po drugie, jest mega dobra. Za taką cenę bym kupiła ich trochę więcej. Jest mega dobre. I po prostu 10 na 10. 10 na 10.
Więc która rzecz ci najbardziej smakuje?
O kurczę.
Operatorka się pyta.
Delicja? Czekolada? To papatki.